Uczniowie Sandomierskiego Rolnika wzięli udział w ciekawym wykładzie na temat najnowszych trendów w sadownictwie od Marcina Piesiewicza, sadownika, doradcy sadowniczego i rolniczego dziennikarza. Uczniowie wysłuchali również praktycznych wskazówek, które pomogą w niedalekiej przyszłości w efektywnym zarządzaniu gospodarstwem sadowniczym.
Każda innowacja musi się wiązać z jakimś problemem. No, nic nie przychodzi samo z siebie. Czy to pamiętamy lata, rok osiemdziesiąty siódmy, szósty na siódmy, gdzie zmarzło bardzo dużo sadów, no i później te nowoczesne nasadzenia stąd się wzięły. Tak samo jest i teraz, po prostu zmiana klimatu, zmiana rynków zbytu potrzebuje tego, żebyśmy wprowadzali w gospodarstwach innowacyjność związaną z nowymi nasadzeniami, nowymi odmianami, z nową infrastrukturą, zarówno maszynową, tak samo jak i chłodniczą, przechowalniczą czy sortującą. Dlatego cały czas na pewno ta innowacyjność będzie, ze względu na to, że zarówno rynek lokalny, jak i rynek zagraniczny tego wymaga.
Organizatorem prelekcji w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sandomierzu był wicemarszałek Grzegorz Socha oraz Departament Rolnictwa, Klimatu i Środowiska Urzędu Marszałkowskiego w Kielcach.
Urząd Marszałkowski to są ludzie, nie tylko budynek. Wychodzimy do uczniów, wychodzimy do mieszkańców po to, żeby edukować, pokazywać nowe trendy i wspomagać nasze rolnictwo rodzime, świętokrzyskie, rodzime gospodarstwa, bo świętokrzyskie to małe i średnie gospodarstwa rodzinne, żeby pomóc się im rozwijać i pomóc nadążać za trendami światowymi. Na początku Sandomierz, a jak będzie duże zainteresowanie, będziemy wychodzić też na całe świętokrzyskie.
Takie wykłady nie są w tej szkole rzadkością. Jak mówi dyrektor Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sandomierzu Alicja Szatan, to dobra odskocznia od standardowych zajęć lekcyjnych.
Nie są rzadkością, bo tak jak już kiedyś wspominałam, że my realizujemy tak zwaną podstawę programową. E, oczywiście posiadamy bardzo bogatą bazę dydaktyczną, posiadamy przygotowanych, jeśli chodzi o kwalifikacje nauczycieli, ale też widzi, widzimy pewien postęp i też wychodząc naprzeciw, sądzę, że zawsze każda informacja przekazana przez inne osoby, inne instytucje, które pokazują, że to nie tylko jest temat teoretyczny, tylko ten temat jest tematem praktycznym i uczniowie, sądzę, że bardziej przyswajają sobie rzeczy, które w jakiś sposób identyfikują, że teoria może być zrealizowana w praktyce i że ta, za tą teorią idą działania praktyczne. Także tutaj zawsze zapraszamy, korzystamy z ofert instytucji, które mogą nam, nas wesprzeć właśnie w, tej, w tym działaniu poszerzania wiedzy w zakresie innowacji.
Kolejna ciekawa prelekcja z zakresu sadownictwa dla uczniów tej szkoły planowana jest na piątek trzydziestego maja. Tym razem poprowadzą ją wykładowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Dla S T V Info Katarzyna Kaszluga.